Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Dwa gatunki ludzi.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag drugim odcinku nagram dla was Agario grę z kulkami. Zobaczcie, tutaj nową opcję dodali, Alien Bistro Now Open, czyli można tutaj zebrać przydatne rzeczy, takie jak kula, albo eliksir, albo kółko olimpijskie lub zegarek El Chupacabra, coś takiego. Więc jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad 89 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 9000 subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No to teraz sterujemy tym tutaj, żeby zdobyć jak najwięcej kulek powoli, bo widzę, że słabo mi to na razie wychodzi, bo nie trafiam w kulki. Teraz tutaj na prawo, teraz tu na lewo, znowu prawo, w dół. I tak sterujemy, sterujemy, żeby zdobyć ich jak najwięcej. Dobrze, na szczęście nas omijają. Dobrze. Widać, tam wyżej nie mogę polecieć, bo już od razu powierzchnię się płaszczę. Widzicie? Niestety nie mogę dalej lecieć. Dobra, ale te kulki mogę zabrać.
SpongeBob, daj mi jednego kraboburgera.
To trzeba okrążać wszystko.
Bez głupkowaty komentarze? Podejrzanie cicho.
Trzeba okrążać wszystkie miejsca, byle nie za wysoko, nie za nisko. I będzie git. A wcale nie jest za nisko, tylko jest w sam raz.
Cześć, jak się masz? A co to ma znaczyć? Posłuchałem rad i stałem się normalny.
Dobrze.
Normalny, tak? Tak.
Teraz powoli lecę, może to i lepiej.
Mam w to wierzyć? Tak, nieważne. Na pewno i tak zaraz powiesz coś głupiego. Piękną dziś mamy pogodę.
Teraz większe kilogramy nabieram, to trochę ciężej cokolwiek zrobić.
Dobra, to na razie. Tak jest. SpongeBob, co tak tutaj się...
Mogę tu zabrać to i to, ale już moje kółko jest odrobinę większe niż ostatnio. Jak nabiera większej powierzchni albo większej rozciągliwości, to staje się wolniejszy i powoli można go złapać.
Ciekawe, co masz pod A co to niby takiego?
Wow, załatwił mnie.
To jest dom?
No i niestety załatwił mnie. Dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z Agario hashtag drugiego odcinka, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, miłego dnia wam życzę. Polecam wam tą grę z całego serca, jest super. Zainstalujcie ją w sklepie Google Play i tyle. Bez linku żadnego, to tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy. Miłego dnia wam życzę jeszcze raz. Narka, papa.